E, siema, jestem Orvanu. E, będę se grał w gierkę, e, jak dobrze, Pilot Training Flight Simulator, czyli jakoś tak. No, po prostu tutaj latam samolotem, no i takie tam. E, czekajcie, wybiorę samolot. Ogólnie nie będę za długo, w sensie za długo, w sensie filmy na razie nie, na razie nie będą za długie. Dlatego, że po prostu, no, e, jakby to powiedzieć, no, nie mam, a dzisiaj nie mam aż tyle czasu i wtorek to jest w ogóle dzisiaj, jest jedyny wtorek, kiedy nagrywam film. W każdy inny dzień mogę. Znaczy nie w każdy, ale na przykład w poniedziałki, czwartki i piątki to będzie takie dla mnie idealne. Po, teraz pojadę od razu na pas startowy. Potem powiem więcej o właśnie o mnie. Wiem, że mam dziwny głos i że niektórym może on przeszkadzać, ale mam nadzieję, że się dogadamy. Mam nadzieję, że wielu z, wa z was, w sensie z osób, które na razie będą, no, a, to będą, no właśnie, no mnie polubią. Dobra. Aha! Gościu mi tu wyjechał, widzieliście? E, polecimy sobie do Grindavik. A, koła.
One hundred twenty.
Ała.
E, tak bardziej o mnie w prawdziwym życiu. Imienia wam nie podam. Mówcie po prostu na mnie Orvanu. Skąd to się wzięło? No, <laughs> zaczęło się od tego, że koledzy zaczęli na mnie mówić urwany. Ktoś potem powiedział na mnie orwało. A potem ja to skopiowałem na Orvanu. A, to jest Grindavik. No to lecimy jeszcze gdzieś indziej. Ja na razie filmy będę robić tak max po piętnaście minut. Mam nadzieję, że wam się w ogóle te filmy spodobają, bo jeśli nie, to mo... No, no to w sumie nie będzie tak fajnie. Tu będą filmy chyba tylko z gier. Jeszcze nie wiem. E, od razu mogę powiedzieć, że będę grać z kolegami. To na pewno. W Minecrafta, w właśnie Robloxa yy, i takie tam inne gry. Fortnite'a nie mam, ale za to mam G T A pięć. E, ogólnie to mm, mam nadzieję, że mnie polubicie. A jeśli nie, no to trudno. Może ktoś polubi, może ktoś nie. O kurczę, co ja zrobiłem? E, nagrywam już, no, tą jedną trzecią. Pierwszy film będzie tak trwał, no piętnaście minut, takie, taki maks, bo ostatnio w rano nagrałem swój taki jakby pierwszy film, ale trwał on dwadzieścia trzy minuty. YouTube mi powiedział, że może być na razie maks piętnaście minut. O, tu będę zaraz lądować, a przynajmniej podchodzić. E, tak, mogę się zatrzymać na w środku lotu i wyskoczyć, ale ja tak nie zrobię, ponieważ loty tej klasy firmy no, no tak nie robią, no.
A tak w ogóle, może mnie, może będziecie, a w sumie nie, potem zrobię ankietę. Mówię bardziej o mnie, nie wiem, czy mówiłem już tak coś bardziej o mnie. Nie wiem, czy mówiłem. Lubię grać w piłkę i też bardzo lubię jeździć, na, lubię jeździć, grać w piłkę. To jest moja pasja, chciałbym w przyszłości zostać piłkarzem. No i też bardzo lubię jeździć na rowerze, no. Rozumiecie. Teraz zrobię sobie ten jeden lot, może się uda dwa nawet. No jak teraz podejdę do lądowania. To jest taka... Cztery światy mam.
Ta machina pożarła gruchota?
Co ty? Myślisz, że pozwoliłbym Filowi poświęcić mojego skarbenka? Haha, Gruchot pokład i rusza z nami.
Two hundred. Brat w końcu może polecieć w dal, a uznałem, że najlepiej przetestuje go moja ulubiona rodzinka.
O!
I co wy na to? Latający gruchot. Hej, a co powiecie na nazwę Gruchotkopter?
Fuj!
Ui, hurra, hurra, hurra! Do tego statku szybko polecimy do Europy. Odwiedzimy Louvre we Francji, skosztujemy lokalnych potraw. Właśnie na to tak długo czekałam.
O! Dobra. Zresetuję się. Greater Rockford, Greater Rockford. Bo to jest najlepsze.
Przeniesiesz się na dłużej. Najpierw lecisz.
To jest drugi lot i ostatni. Yy... A niech będzie... A niech będzie ten. K N N. Załóżmy. Aha. Nie, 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 nie.
Lecimy do Grindavik. No nie, nie, nie wyjeżdżaj mi teraz, gościu! Aha. Okej. I to jest... O, o. I lecimy. Już pierwszy zakręt robimy. E, dobra. Tak, mam dziwny głos, ale proszę, nie hejtujcie mnie. Ja nie jestem aż taki zły. Może jestem czasami chamski, ale no dla widzów nie będę. Dobra, to lecimy do, do tej małej miejscowości. No tu będę kończył film za chwilę. Aha, ja nie włączyłem. W sumie kto by tutaj leciał, jak tu można sobie samochodem dojść? Znaczy w tej grze nie, ale... Uwaga, podchodzę do lądowania. No. O, i to jest wylądowanie.
E. No nie! Dobra. Ja tu będę kończył. Na razie mordeczki, a dokładnie osoby, które może to chociaż obejrzą. No. Z tej strony na skrzydle. Pa!